A więc kupiłeś sobie moduł Heltec Wireless Paper i ci nie działa. Chińczyk wysłał wadliwy, nie? No widzę ciągle takie komentarze na forach MESHTASTIC czy LoRa. A patrzcie na to. Śmiga aż miło. Tu macie tekst, który przed chwilą właśnie wam mówiłem. A dlaczego nie działa? Ano dlatego, że nie moduł jest wadliwy, tylko wadliwy jest firmware MESHTASTIC. Bo firmware obsługuje moduły w wersji jeden zero jeden jeden, a Chińczyk był taki miły, że wysłał wam najnowszy jeden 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 albo w wersji jeden dwa. No jak jeszcze jeden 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 czasami działają, czasami nie, to wynika to z tego, że czasami jest ten e-papier czy tam e-ink w starej wersji, a czasami jest w nowszej. A po prostu MESHTASTIC nie ma do nich driverów. No nie wiem dlaczego jeszcze firmware'u nie zrobili pod tą wersję. A patrzcie na to, patrzcie jak śmiga. Skanuje Bluetootha, Wi-Fi, LoRa. Wszystko działa, aż miło. No jeśli chcecie uruchomić w tej najnowszej wersji, po prostu będzie trzeba na piechotę ściągnąć źródła firmware'u Meshtastica, podpiąć biblioteki, driverki pod ten nowy wyświetlacz, coś tam grzebnąć w kodzie i myślę, że da się spokojnie uruchomić. No, patrzcie na to. Usypianie. Zużywa wtedy zero zero nic. No tu grafika mi się troszkę skopsała. Próba sterowania diodką. I jeszcze na koniec przycisk prog. Już, już można przycisnąć. I kończymy demo.